Posiadanie silnej psychiki, czy jak to się mówi czasem kolokwialnie, wielkich jaj, odwagi do zmierzania się z dużymi i małymi wyzwaniami w życiu, ma swoje konkretne wytyczne. Zebrałem dwadzieścia rzeczy, które towarzyszą na co dzień ludziom z silną psychiką. Jak sobie będziesz liczyć, idąc dalej za tą metaforą, to za każde potwierdzenie twoje mentalne jaja odrobinę urosną, a przy dwudziestu na dwadzieścia będą kosmicznych rozmiarów i żadne wyzwanie w życiu nie będzie ci straszne. A pierwsza rzecz to unikanie niepotrzebnego konfliktu. To nie znaczy, że uciekniesz od postawienia się w sytuacji, w której uważasz to za konieczne i potrzebne, jednak nie wdajesz się w niepotrzebne pyskówki czy awantury dla sportu albo dlatego, że kogoś specjalnie nie lubisz. To przypomina ważną zasadę, którą wielu rodziców wychowujących swoje dzieci mogłoby wdrożyć, by toczyć tylko te bitwy, które uważasz za naprawdę istotne w procesie wychowania. Nie można być równocześnie dobrym rodzicem i strażnikiem więziennym, który kontroluje wszystko, co dziecko robi i ciągle zwraca dziecku uwagę na wszystko i ciągle wojuje o jakieś drobiazgi, o których za chwilę nikt nie będzie pamiętał. Nie da się tak funkcjonować. Trzeba wiedzieć, kiedy odpuścić, a kiedy się zaangażować, bo będzie to kluczowe na etapie wychowania, czy wychodząc z metafory dzieci, po prostu w życiu. Ludzie silni psychicznie wiedzą, kiedy odpuścić i kiedy konflikt jest zupełnie zbędny. Ludzie o wielkich jajcach, mentalnych rzecz jasna, nie odwlekają ważnych planów na później. Jeśli chcesz ze mną popracować nad tym, w sensie nad prokrastynacją, nie nad jajcami, to gorąco polecam mój kurs w pakiecie z książką i grupą Mastermind. Link do pakietów w obniżonych czasowo cenach znajduje się w opisie, razem z pełnym opisem tego, czego można się po kursie spodziewać. Polecam. Druga rzecz? Zazdroszczenie innym. Sąsiad ma, ja też powinienem mieć. Sąsiadowi się spaliło? O, jaka szkoda. Całe szczęście u mnie nic złego się nie stało. Patrzenie się na innych to paskudna przywara, którą wiele osób robi szalenie odruchowo i nawykowo. Porównuje się do innych, zazdrości im pieniędzy, czuje, że jego ego jest zagrożone przez sukces innych. Dlatego po cichu cieszy się z porażek, wręcz czeka na nie, tych porażek sąsiada. Zdecydowanie tego nie robią ludzie silni psychicznie. Będą mieli w najgorszym wypadku totalną obojętność wobec innych, a w najlepszym będą kibicować za sukces sąsiada, kolegi czy koleżanki. Trzecia cecha? Nie użalają się nad sobą. Nie siedzą i nie rozgrzebują starych, ale i nawet świeżych ran. Skupianie się na tym, jak nieszczęśliwe sytuacje z życia uczyniły szkody u osób odpornych psychicznie, kończy się na pragmatycznym zaradzeniu na bieżące szkody. To dość pragmatyczne podejście, bo rozpamiętywanie, rozgrzebywanie i szukanie winnych często jest nie tylko bardzo nieproduktywne, ale najzwyklej w świecie unieszczęśliwia i to bardzo unieszczęśliwia.
Czwarta cecha. Nie boją się zmian. Ludzie odporni psychicznie wiedzą, że zmiany na pewno nadejdą i są mentalnie gotowi na zaakceptowanie nowej wersji rzeczywistości, czy też dostosowanie się. Równocześnie brak lęku przed zmianą jest spowodowany pracą nad wewnętrzną pewnością siebie i nad własnym poczuciem wartości. Ono u osób silnych psychicznie będzie zawsze wysokie, więc zmiany, jeśli przyjdą, jestem na nie gotowy. Piąta cecha. Nie oddają kontroli. Osoby silnie psychicznie będą szybko rozpoznawać, gdy ktoś próbuje ich manipulować i grać na ich emocjach. Jeśli nie pozwalasz sobą manipulować, potrafisz odmówić, to znaczy też, że nie oddajesz innym inicjatywy. Ty decydujesz, kiedy i na jakich warunkach wpuszczasz innych do swojego życia lub ich z tego życia żegnasz. Szósta cecha. Nie martwią się wygodą innych. Powtarzaj za mną. Nie jestem odpowiedzialny za to, jak inni interpretują rzeczywistość. Dlatego też nie jestem odpowiedzialny za zaspokajanie potrzeb innych i dogadzanie innym. To, że ktoś przy tobie jest smutny albo z jakiegoś powodu źle się bawi, to nie powód do poczucia winy. To, że ktoś się z tobą nie zgadza albo wygłasza inną opinię niż ty masz, to nie oznacza, że dla komfortu tej osoby musisz teraz siedzieć cicho albo zmienić lub ukryć swoje zdanie. Nigdy nie zadowolisz wszystkich, a fakt, że masz w otoczeniu ludzi o odmiennym zdaniu, a nawet takich, którzy otwarcie cię nie lubią, świadczy o tym, że robisz w życiu coś ciekawego. I zawsze znajdzie się ktoś, komu się to nie podoba. Na początku drogi osoby, która robi dużo fajnych rzeczy w życiu, może się to wydać dziwne i zaskakujące, no ale tak jest. Siódma rzecz. Nie rozpamiętują przeszłości. Z przeszłości warto wyciągać lekcje, jeśli się da, a potem ją zostawić jako ciekawe doświadczenie. Przeszłość nie musi i nie powinna definiować ciebie z teraz i ciebie z przyszłości. Nawet jeśli podziało się coś złego, bardzo złego, na szczęście możemy to tu i teraz zacząć zmieniać na lepsze. Nie rozdrapuj więc starych ran, bo nikomu to nie będzie służyło. Ósma cecha. Potrafią być cierpliwi. Wiele dobrych rzeczy przychodzi w życiu tym, którzy potrafią poczekać na rezultaty. Nie od razu dieta zacznie działać, nie od razu biznes przynosić przychody, nie od razu nowe nawyki okażą się produktywne i w ogóle łatwe do wdrożenia. Wytrwałość i cierpliwość to niezwykle przydatne cnoty, które warto pielęgnować już od najmłodszych lat. A jeśli nie jesteś cierpliwy, naucz się cierpliwości.
Dziewiąta cecha. Stawiają sobie regularne wyzwania. Ludzie silni psychicznie zdają sobie sprawę, że wiele z ich pewności siebie i siły psychicznej pochodzi z dawania sobie rady w trudnych sytuacjach będących solidnymi wyzwaniami. Więc nie unikają nowych wyzwań, czy tych życiowych, czy biznesowych, czy edukacyjnych. Zawsze jest dobry czas, by wyjść ze swojego wygodnego kokonu i dowiedzieć się czegoś nowego o sobie albo o świecie dookoła. Dziesiąta cecha. Nie plotkują. Życie innych ludzi, poza pewnie pojedynczymi przypadkami najbliższej rodziny, jest bardzo mało interesującym tematem do rozmów. Obgadywanie oprócz małostkowej formy jest też pozbawione jakiejkolwiek substancji, jakiegokolwiek meritum. Nie ma tam dosłownie nic oprócz pompowania swojego ego czyimś kosztem. Ludzie silni psychicznie po prostu nie interesują się tak skrupulatnie życiem innych osób i nie próbują punktować kosztem innych. Mają dużo lepsze rzeczy do rozmowy. Jedenasta rzecz. Nie obwiniają innych. Szukanie winnego w większości sytuacji jest działalnością bardzo mało produktywną, często zupełnie zbędną. A jednak są osoby, które zawsze będą do każdego zdarzenia musiały znaleźć winnego. Kto jest winny tej czy innej porażce, czy temu innemu błędowi? No muszą nazwać winnego, przypisać tą winę komuś. No i co dalej? Ukarać? Oprócz sadystycznej satysfakcji nie zmienia to w sumie nic. Jeśli coś się dzieje nie tak, ostatnią rzeczą, jakie osoby silne psychicznie zrobią, to poszukiwanie winnego. Najpierw będą szukać po prostu dobrego rozwiązania, które sprawi i zagwarantuje, że dany problem czy dana rzecz nie powróci. Dwunasta cecha? Nie zakładają, że pozjadali wszystkie rozumy. Skromność to jedno, ale świadomość, że nie tylko nie wiemy wszystkiego, ale że inni wiedzą więcej i można dać im przestrzeń, żeby się wykazali, jest bardzo przydatną umiejętnością i niezwykle charakterystyczną dla dobrych liderów. Tutaj dotykamy efektu Krugera-Dunninga, czyli w skrócie takiego psychologicznego zniekształcenia poznawczego, który zakłada, że im mniej wiem w danym temacie, tym moja pewność siebie jest większa, a im więcej się dowiaduję, tym moja pewność siebie w danym temacie maleje, a wzrasta naturalna ludzka skromność. To doświadczenie, że osoby wiedzące najmniej są często najbardziej aroganckie i zapatrzone na siebie, jest bardzo bolesne dla tych, którzy muszą doświadczać takich przemądrzałych i pysznych osób. Osoby silne psychicznie wiedzą, gdzie są faktycznie silne, a gdzie nie bardzo i powinny dać innym przestrzeń, a same mogą się z tego uczyć.
Trzynasta cecha. Dbają o siebie i traktują się z szacunkiem. Szacunek do samych siebie, do swojego ciała, do swoich nawyków i chyba w szczególności do swojej przeszłości, to są postawy zdrowej relacji samego z sobą. Autoagresja, poniżanie się, nazywanie siebie głupim, byle jakim, beznadziejnym, fajtłapą, dwie lewe ręce, leniwym i tak dalej, to są działania kontrproduktywne oraz zwyczajnie szkodliwe. Osoby odporne psychicznie znają swoje ograniczenia, wiedzą, gdzie nie idzie najlepiej, znają też jednak swoje silne strony, potrafią ten fakt ograniczeń uszanować i nie mieć wobec siebie nierealistycznych oczekiwań. Czternasta cecha. Nie szukają ciągłego potwierdzenia u innych. Robienie rzeczy pod publiczkę, po to, by ktoś z podziwem na nas popatrzył, przypomina trochę zachowanie dzieci do dziesiątego roku życia, które ciągle szukają akceptacji u rodziców. Rodzic słyszy wtedy non-stop: mamo, patrz, tato, popatrz na to. I potem następuje jakiś taki, no, <laughs> trochę żałosny skok z kanapy, jakiś salto, przewrocik, jakiś trik, dziwny taniec, mini humorystyczna scenka. Coś, czym dziecko próbuje zabłysnąć, by zyskać poklask u rodzica. Jeśli jednak mamy dorosłego, który próbuje się pokazać, na podobny wzór, to często jest to widok dość żałosny, no i po prostu żenujący. Fakt, że ktoś szuka w taki sposób potwierdzenia u innych, oddaje też innym kontrolę nad tą osobą. Piętnasta cecha. Nie przeraża ich porażka. Sama myśl, że to, co robię, może nie wyjść, nie jest hamulcem do robienia rzeczy w ogóle. Co najwyżej sygnałem, by lepiej się zabezpieczyć przed porażką, w jakiś sposób ubezpieczyć. Jeśli robię w życiu ciekawe rzeczy, to zawsze jest szansa, że kilka z nich zupełnie nie wyjdzie i będzie to kosztowne. Te koszty jednak są po prostu elementem prowadzenia odważnego życia, co zresztą wyłania się w kolejnym punkcie, bo kolejny punkt, szesnasty, są proaktywni. Ludzie pewni siebie nie unikają aktywności i eksponowania siebie, swoich poglądów, przemyśleń oraz przede wszystkim podejmowania inicjatywy i pokazywania swojego produktu czy wyniku swojej pracy. Proaktywność oznacza jednak nie tylko podejmowanie działań, ale branie za nie odpowiedzialności. Zdolność do zaakceptowania zarówno sukcesów, jak i porażek, o których mówiliśmy już wcześniej. Siedemnasta cecha. Nie dają się ponieść wewnętrznemu krytykowi. Każdy z nas ma rodzaj wewnętrznego głosu, który nas hamuje. Czasami będzie to wręcz traumatycznie skalibrowany głos rodziców z okrutnego wychowania, a czasami po prostu lękliwy wewnętrzny krytyk podcinający skrzydła każdemu dobremu i złemu pomysłowi. Osoby pewne siebie rozumieją ten mechanizm. Wiedzą, że czasem trzeba odpuścić, żeby toczyć te batalie z wewnętrznym krytykiem, które mają sens, ale też by nie dać się jemu ponieść.
Ten nasz wewnętrzny głos, ten wewnętrzny krytyk, z reguły on nie rozumie, że możemy zrobić więcej niż dotychczas, sięgać dalej, stać nas na więcej, jesteśmy odważniejsi niż on. No i jeśli sięgniemy dalej niż wewnętrzny krytyk mówi, to odkryjemy coś nowego. Ale osiemnasty punkt to znaczy, że potrafią być samotni. Umiejętność życia samemu ze sobą, bez żadnej asekuracji, bez szukania związku czy relacji na siłę, jest bardzo przydatna. Są ludzie, którzy nie potrafią sobie poradzić w samotności, a po zerwaniu jednego związku są jak zagubione dzieci szukające w nowym partnerze mamusi czy tatusia. Osoby silne psychicznie mają zdrową relację ze sobą i ze swoim otoczeniem i to bardzo ważne, potrafią o siebie zadbać. Potrafią być dla siebie najlepszym opiekunem. Dziewiętnasta cecha. Rozumieją znaczenie osobistych granic. Asertywność idzie zawsze w dwie strony. To znaczy umiejętność stawiania wyraźnych granic, zdolność do odmowy oraz umiejętność obronienia własnego zdania to jest jeden wymiar asertywności. Jednak osoby empatyczne rozumieją, że inni też mają swoje granice, o które warto pytać i o które warto dbać i ich nie naruszać. Osobiste granice po prostu są sprawą dwustronną i osoba pewna siebie i empatyczna będzie wiedziała, kiedy się zatrzymać i jakie pytania w jakim momencie zadać. No i dwudziesta cecha. Słuchają innych i nie boją się przeciwnego zdania czy krytyki. Umiejętność aktywnego słuchania to również zdolność do wystawienia się na krytykę i jej wysłuchanie. Nie zawsze to będzie przyjemne, nie zawsze też krytyka czy inne zdanie innych będzie słuszne czy oparte na prawdzie, ale zawsze wynika z czegoś. Dobrze jest więc nie zamykać się w swojej bańce i uciekać od krytyków. Ludzie, którzy mają o nas nie najlepszą opinię, być może mają coś wartościowego do powiedzenia i dodania. Coś, co pomoże nam być w konsekwencji lepszym. Plus nie zawsze każda krytyka jest atakiem na nas. Być może to dobry moment, by poznać lepiej drugą osobę i mieć kogoś blisko, z kim może i masz różny światopogląd, ale nadal lubisz rozmawiać i przebywać i razem, wspólnie się słuchając, wzrastacie. Czego ci życzę. Dzięki za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.